Stuu poszukiwany listem gończym. Dubiel ponownie zabiera głos w sprawie Pandora Gate. Była pracownika Palasaida dodaje oliwy do kaki. Te i wiele innych smaczków w dzisiejszej hecy na patyku. Proszę o zostawienie kciuka w górę pod tym materiałem, gdyż sprawa jest niezwykle istotna i niezwykle poważna. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jak mówi nam jeden z artykułów na stronie i kropka p l, cytuję, jeden ze znanych z afery Pandora Gate youtuberów używający pseudonimu Stuu usłyszał zarzut związany z pedofilią. Prokuratura Okręgowa w Warszawie wystąpiła do Sądu Okręgowego z wnioskiem o areszt tymczasowy wobec influencera, poinformował wiceminister sprawiedliwości Piotr Cieplucha. Sąd właśnie wydał zgodę na tymczasowe aresztowanie głównego podejrzanego Stewarda. To efekt błyskawicznych działań Prokuratury Okręgowej Warszawy i mocnych dowodów. Koniec cytatu. Cja, bardzo błyskawicznych działań. Gdyby nie śledztwo dwójki dżentelmenów, to Stewart dalej by latał z gołym pitongiem po ulicach Warszawy. Więc tak, Watahańczycy dopięli swego. Jupiter trafi gdzie trafić powinien, a piętno jakie pozostawiły internety nie dadzą facetowi spać do końca swoich dni. Od razu uprzedzając. Samosądy w tej sprawie pozostawiają prawie taki sam posmak kaki na ustach jak wybryki Dubiela. Ale do tego przejdziemy zaraz. Zresztą opowiadałem wam wczoraj o obywatelskim zatrzymaniu Stewarda w mieście Luton. Jakby mało było hecy, zrobiły to jakieś sebiksy, które chciały zyskać nieco atencji. My nie jesteśmy od wymierzania sprawiedliwości, a jedynie ludźmi od dyskusji. Każde prymitywne zachowanie powinno być traktowane kubłem zimnej wody wylanym na łeb. Nie ma usprawiedliwienia dla trzydziestojednoletniego adepta. Nawet jego młody wiek nic tu nie zmienia. Ziomal zakochał się w tym, kim nie powinien i niech to będzie przestroga dla wszystkich zakochańców. Panujcie nad hormonami, zanim te zapodadzą wam pstryczka w nos w najmniej spodziewanym uniwersum. Uprzedzając, Stewart nie będzie miał przekichane w pierdlu, to nie są lata dziewięćdziesiąte ani film Symetria.
No uwal się, kurwa, na p***, nawet nie mruknij.
Koleś będzie pod ochroną i jak tylko spadnie włos mu z czupryny, dostanie się dyrektorowi zakładu za takie przedsięwzięcie. Ale przejdźmy sobie do Marcinka Dubiela.
Nagrywam ten film, żeby pokazać wam, że nie jestem p***em, ani nigdy nie próbowałem kryć pedofila.
Dnia dwunastego października Mirabelka opublikowała film pod nazwą Ja versus Pandora Gate.
Tydzień temu udowodniono, że bardzo łatwo jest zniszczyć komuś życie. Wystarczy jeden film, aby obrócić przeciwko niemu całą Polskę.
Szczerze, z perspektywy gówna na wietrze, ten materiał zdaje się bardziej mieć ręce i nogi niż poprzedni.
Brzydzę się każdą osobą, która kiedykolwiek sprawiła krzywdę dziecku i chcę, żeby to wybrzmiało. Kompletnie odcinam się od Stewarta i wszystkich jego wstrętnych zachowań.
Emocje zostały odstawione na bok, choć wciąż jego oświadczenie warte tyle co w nosie gile. Co gorsza, nie odniósł się on do wszystkich zarzutów postawionych w jego stronę.
Bardziej do tych, do których wygodnie było mu się odnieść.
Wideo, które zostało pokazane, to nie jest żaden prywatny filmik z dwoma facetami próbującymi poderwać dziewczynę. To wideo wysłane na snapchatowe story, które widziało wtedy około trzydziestu tysięcy osób.
Dla przykładu, ani razu nie wspomniał o swojej głosówce i tu ponownie cytuję: chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz, zabawimy się ostro bez stewarda.
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro. Bez Stuarta.
Dlaczego tego nie zrobił? Bo i po co? Każdy ma pełne prawo spełniać swe marzenia.
Ludzie wydali na mnie wyrok, a zostały im pokazane zmanipulowane fragmenty rozmów. Doradzano mi, żebym się nie odzywał i najpierw udowodnił prawdę w sądzie, ale mam dość tego, że boję się wychodzić na ulicę.
Dubiel stwierdził, że Sylwuś powycinał wycinki rozmów, by urozmaicić hecę na patyku. Marcin chyba nawet skorzystał z tych samych usług montażowych co Bombdil, zapominając, że lampienie się w stronę pięćdziesięciu kamer nic nie zmieni w tym uniwersum na patyku.
Zostałem wrzucony do jednego wora ze Stuartem i użyty do tego, żeby zebrać więcej wyświetleń.
Czy naprawdę ktoś myśli, że Stuu chodził od lewej do prawej i chwalił się swoimi niecnymi czynami? Albo przyszedł do mnie na przykład i powiedział:
Jeden z internautów idealnie podsumował jego wypociny. Biała koszulka sugerująca niewinność, łapka w górę. Patrzenie prosto w kamerę wzbudzając zaufanie i wrażenie nie mam nic do ukrycia, łapka w górę. Dostaję takie okropne wiadomości, moja rodzina jest tak bardzo poszkodowana, plus screeny, łapka w górę. Poruszanie spraw wygodnych dla broniącego się, przemilczenie głównych zarzutów, przekierowując uwagę na mało istotne sprawy, łapka w górę. Zostałem wrzucony do jednego worka ze Stuu, łapka w górę. To były tylko głupie koleżeńskie żarty, łapka w górę. Naprawdę, nic dodać, nic ująć. Zapomniał tylko dodać smutnej muzyczki dla urozmaicenia tego bullshitu. Nie mam więcej pytań.
To nie była żadna moja internetowa miłość, tylko koleżanka, z którą rozmawiałem na serwerach TeamSpeaka i Messengerze. Jak nastolatek z nastolatką.
A kto nowy, niech kliknie subskrybuj na dole w celu otrzymywania notyfikacji o nowych materiałach na kanale. Na niekorzyść pana od szóstej trzydzieści wypowiedziała się pewna jego była pracownica, z którą miał okazję stykać się końcówkami brzuszków. Adeptką tą okazała się być Ola, która hula w świecie influ, robiąc fotki zgromadzonym. Z wideo miało wynikać, że Palasite to zwykły kasztan grający na emocjach. Sam Wardęga wspomniał o niej na jednej ze swoich transmisji na żywo. Posłuchajmy.
U Palaside'a pracowała taka dziewczyna, która też pracowała u nas. Przeszła do nas, nie? Do Goats. No i u niego robiła wszystko git, wystawił, ona gdzieś tam na studia szła, więc musiał jej wystawić praktyki. Wszystko jej tam wystawił i tak dalej. Ona zadowolona, że zaczyna studia, że ma wszystko podbite. Natomiast przeszła, mówiła, że rezygnuje u niego, więc tam minął miesiąc, później przeszła do Goats. Spod, gdzieś i tak po trzech tygodniach nagle się okazuje, że Palasite zdenerwowany, że ona przeszła gdzieś indziej, To jej, to napisał do uczelni i wycofał te praktyki.
No ale okidoki, panie Bombdil szeroki. Dajmy zabrać głos w tej materii pani Oli. Proszę o puszczenie krótkiego fragmentu.
Pracowałam prawie dwa lata i kto tam mnie gdzieś widział, kojarzył, to wie, że tam byłam. To nie było tak jak dużo komentarzy, że Ola pracowała tam dwa, miesiąc i potem nagle uciekła po tym, jak dostała praktyki. Nie, to tak nie wyglądało. Ja tam normalnie pracowałam. Ja też Danielowi mówiłam wcześniej, że będę coś takiego chciała ogarnąć. On powiedział, że nie będzie problemu, bo dziewczyna przede mną też w sumie miała takie praktyki, więc czemu ja bym nie miała. Ogólnie te praktyki poszły, było wszystko ok. Ostatecznie nasza współpraca zakończyła się pozytywnie, rozeszliśmy się w dwie różne strony. Ja poszłam do Goatsów. Po tym miesiącu, jak pracowałam, nagle zaczęły się tam robić niestaski, nagle coś tam Danielowi nie pasowało. Nagle było tysiące rzeczy, które no po prostu nie były git, rozeszliśmy się, ale no po prostu nie pasowało mu nagle. A w tym czasie też dostałam informację ze studiów, że moje praktyki nie będą do końca zaliczone, ponieważ jedna kartka jakaś tam nie zgadza. Po prostu te wszystkie papiery są ok, ale jedna kartka jest tam jakaś niezgodna i żeby po prostu Daniel ją podpisał jeszcze raz. Napisałam Danielowi, Daniel, ja tam im pomagałam, mimo iż nie pracowałam, to starałam się pomagać. Daniel mi powiedział, że on nie wystawi mi pozytywny.
Z dalszych relacji miało wynikać, że wystawił dziewuchę coś na zasadzie zemsty na niej. Ta miała przyjść do Goatsów i hulać u boku Sylwusia i spółki.
Też nie mogliśmy dogadać, gadałam z Danielem, powiedziałam mu, jak to wygląda, że to tak nie może być. Uznał, że jeżeli wyciągnę wszystkie te dokumenty ze szkoły, to on na bazie ich wystawi mi pozytywną opinię. Zadzwoniłam do szkoły, w szkole mnie wyśmiali, <laughs> powiedzieli, że pierwszy raz słyszą, żeby ktoś kazał wyciągać nagle dokumenty, jeżeli opinia była wystawiona pozytywnie, ma to sens, tak? Więc uznałam, że napisałam Danielowi, że Danielu, ja po prostu sobie to łatwiej, tutaj Sylwester też mi obiecał właśnie, że jak co mi pomoże, że nie będzie z tym problemu, dlatego też Sylwek wiedział o sytuacji i może nie do końca właśnie wszystko dokładnie tak jak jest szczegółowo, no ale to przez to, że no on też nie był jakoś zapoznawany z tym. No ja on po prostu z nim rozmawiałam o tym, że w razie co mi pomoże i on też widział, jaką ja byłam sytuacji. Ja płakałam.
W momencie rozpierdolił mi studia, bo uznał, że nie załatwi mi praktyk, bo kurwa wystawi mi je negatywnie.
Ciężko stwierdzić, gdzie leży prawda. Prawda leży po środku, tam gdzie gówno po kotku. Zastanawia mnie tylko jedno. Czy Dubiel spółka z o o raczy wysłać Mirabelce paczkę na święta? Czy raczej zamknie się w swojej jaskini po wsze czasy, zajadając się zapasami z piwnicy? Obczaj film o Natanie Marconiu, bo ten również zagościł w naszych skromnych progach.